Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić podstawowe wzory skróconego mnożenia. Podstawowy z nich to jest suma dwóch liczb podniesiona do kwadratu. Jeżeli nie pamiętamy <clears throat> tego wzoru, no to możemy wymnożyć sobie te dwa nawiasy w ten sposób, że każdy z czynników, czyli a musimy pomnożyć przez a, podobnie a musimy pomnożyć przez b i b przez a i b przez b. Po wymnożeniu otrzymujemy, że to jest a kwadrat plus ab plus ba plus b kwadrat. To się równa i jeśli uporządkujemy teraz te poszczególne składowe, to będziemy mieli a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. Czyli jak nie pamiętamy tego wzoru na pamięć, to możemy sobie go szybko, szybko wyprowadzić. Tutaj też możemy przedstawić to AB w postaci graficznej. Powiedzmy, że to dobrze mniej więcej wyszło. No i ten bok ma długość A, tutaj w tym miejscu, od tego do tego punktu to ma długość B, no i podobnie to jest A, to jest B, czyli mamy no, taki kwadrat składający się z czterech elementów. Ten element ma boki równe, to tu jest b kwadrat. Ten element też ma wszystkie boki równe, to jest a kwadrat. No a ten bok ma długość b, ten bok ma długość a, to to pole jest równe ab. Podobnie ten bok ma długość b, ten a, to to pole jest równe ab. No jak widać, pole takiego kwadratu składa się z czterech elementów. Jest równe a kwadrat plus 2ab. Mamy dwa takie prostokąty, no plus kwadrat o boku b. Czyli no możemy wyprowadzić sobie, mnożąc poszczególne składniki, ten wzór skróconego mnożenia, bądź też no, przypominając sobie taką interpretację graficzną. No i drugi wzorek skróconego mnożenia, no to jest a minus b do kwadratu. Podobnie możemy to sobie przedstawić w postaci iloczynu a minus b razy a minus b. I tak jak w poprzednim przykładzie, no musimy każdy element przemnożyć przez każdy, także tutaj też musimy pomnożyć a razy a, a razy b, b razy a i b razy b po wymnożeniu już w formie uporządkowanej to jest a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. No i ostatni z dzisiaj zamawianych wzorów skróconego mnożenia to jest a minus b razy a plus b. No i podobnie mnożąc każdy składnik przez każdy, otrzymamy, że to jest a kwadrat minus b kwadrat. Dziękuję.